Witajcie sówki i wszystkie dzieci, które nas teraz oglądają. Słuchajcie, chciałam Wam pokazać, co fajnego można zrobić przed świętami. My zrobiliśmy taką kurkę, która, jak widzicie, trzyma kolorowe jajko. Żeby zrobić tą kurkę, wystarczy mieć opakowanie po jajkach. Spójrzcie, tutaj mamy, już wycięliśmy, bo tutaj mali mistrzowie pędzla tworzą już swoje kurki. Wystarczy mieć odrobinę piórek, spójrzcie. A jak ktoś nie ma piórek, to nie ma problemu. Popatrzcie, ja tutaj zamiast piórek też dołożyłam kawałki czerwonego papieru. Nie ma w tym nic trudnego. Spójrzcie, jak oni pięknie pracują. Mam dla Was jeszcze jedną propozycję. Popatrzcie na tego zajączka. Piękny, prawda? Bardzo łatwo go zrobić. Wystarczy wyciąć szablon zajączka i na jednej stronie przykleić dużo kolorowych pasków. Zachęcam Was wszystkich do pracy. Pomachajcie wszystkim. Świetnie, my tutaj sobie tworzymy. Ja wszystkich, wszystkich pozdrawiam. Nie wiem, czy mnie widać. <laughs> Może mnie widać. Pozdrawiam wszystkie sówki i wszystkie dzieci, które nas teraz oglądają. Pokażcie, co stworzyliście. Czy udało się Wam też stworzyć takie kurki, które trzymają kolorowe jajka.